Siemaneczko, z tej strony Crazy, a ja wpadłem sobie na taki pomysł, że zrobimy możliwe taką moją indywidualną tier listę mechanik, które ja najbardziej lubię. Ale żeby taką tier listę zrobić, to muszę każdą mechanikę spróbować przynajmniej jeszcze raz i zrobimy, że na każdy zrobię 20 mapek. Nieważne, znaczy zawsze będę starał się, żeby to było 8 corrupted mapki. No i będziemy po prostu sobie przechodzili po kolei przez wszystkie mechaniki, zaczynając od właśnie Harvesta. Jest to bardzo podobna taktyka do tego, która była na kanale. Z jedną chyba taką zmianą to, że bierzemy sobie jeszcze delirkę do tego wszystkiego. Mam nadzieję, że ona mnie tutaj nie da bardzo nie przeora. Zastanawiałem się, czy brać też mapki tutaj, czy nie spróbować czegoś innego, tylko nie mam pomysłu właściwie czego. Ewentualnie mógłbym pod ligową mechanikę jeszcze tutaj więcej wybrać. Chyba możliwe, że sobie tak zrobimy, tylko weźmy, zobaczmy, ile to było punktów. To jest 6 punktów. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No tutaj za bardzo dużo nam nie daje. Ewentualnie pójść pod te Hunted Pack Leaders. Ciężko mi tutaj powiedzieć, czy to się bardziej opłaca, ale myślę, że sobie cofniemy i pójdziemy pod tamto, żeby mieć więcej tych Devoted Modifierów. Zawsze to może jakiś fajny wpadnie. Być może po raz pierwszy zobaczę kapliczkę na Divine lub coś w tym stylu. Nie będziemy tego liczyć, ale zawsze może to się uda. No i dobra, no i tak myślę, że będziemy latać. Tutaj nie chcę, żeby wydropiło mi jak najwięcej ilość, jak największa ilość map, ponieważ te mapy mnie trochę denerwują i ciężko się je utylizuje. Muszę ich na przykład zebrać 60 i sprzedaję 60 za jednego Divina, bo mi się nie chce tego po prostu wystawiać cały czas na TFT, bo się nikt po to nie zgłasza, jeżeli są nie 8 koruptowe mapy. Map tutaj nie kupowałem, wybrałem po prostu mapy z tej farmy, która była w poprzednim odcinku, gdzie tam sobie farmiłem te 8 Divinowe mapy, znaczy 8 modowe mapy. Bierzemy sobie po prostu 20 mauzoleów, takie skaraby jak Scarab of Awakening, sobie możemy już zabrać w sumie. Weźmy pierwszą mapkę. No i przede wszystkim sobie tutaj wsadzamy skaraby. Gram pod czerwonego gościa, dlatego że czerwony gościu w tym przypadku daje mi, że tak powiem, nie ujmuje jakby tak bardzo dużo z mojego buildu, więc dlatego pod to gramy. Gramy sobie pod Imbued Harvest, dlatego bierzemy tego Imbued Scaraba. Więc on jest w tym miejscu. No i możemy przebiegnąć razem pierwszą mapkę. Mam nadzieję, że tu nie ma niczego takiego hardkorowego, ale zobaczymy. I mniej więcej zobaczymy, jak to będzie szło i jak będziemy się starać robić tę taktykę. Nie chcę się patrzeć na te modyfikatory. Raczej, kurczę, najgorszy problem jest z tymi korpsami. Nie chcę mi się ich troszeczkę ich zbierać, ale no wiem, że one coś tam zawsze dają profitu. Profit będziemy zbierać sobie tylko i wyłącznie z wybierać tylko z samego Life Force'a. Pozostały profit możemy podliczyć, ale no nie będę go wybierał aż tak perfidnie. Nie będę brał też rzeczy, które wiem, że adekwatnie mogą mi zbreakować mój build. Weźmiemy sobie tutaj na przykład, nie chcę obniżać sobie resów, wiem, że tutaj tracę trochę na tym. Być może potem będę je obniżał, ale no jeżeli jesteście w stanie, to bierzecie jak najwięcej tych rzeczy związanych z obniżaniem modyfikatorów, w sensie obniżaniem modyfikatorów, zwiększaniem quantity i rarity, dlatego że to wpływa. Bezpośrednio przez mój build to nie wpływa, więc na Harvest nie jestem pewien, czy ja się nie przebiorę z Magic Find Gearu na jakiś właśnie tutaj mój normalny gear, po to, żeby tylko to zrobić. Nie skupiam się na innych ligowych mechanikach, interesuje mnie tylko kapliczki i wejście do Harvesta. Pozostała rzecz jest taka mniej ważna. No i tutaj sobie mogłem wybrać, że te 24 mapy robimy, ale już podjąłem decyzję, że to będzie 20, to 20, bo nie bardzo mogę do jakichkolwiek zysków liczyć invitation w takim przypadku, dlatego że po prostu 4 map zawsze będzie brakowało. Chyba że sobie będziemy to liczyć, że jedna 24, w sensie 20 24 będziemy liczyć kosztu <laughs> tego, jak się nazywa, no invitation. No i mniej więcej tak to wygląda, że sobie przelatujemy tą mapkę. Ja, tak jak mówię, raczej tu się przebiorę w gear taki, który bardziej będzie hardkorowy, żebym miał więcej chaos resów, więcej resistów ogólnie, żebym mógł po prostu więcej tych kapliczek wziąć negatywnych. Nie pomyślałem o tym od razu. Właśnie, bo quant nie wpływa na samego harvesta i na to, ile wydropi nam tego life force'a. I będziemy się skupiać głównie na żółtych life force'ach, dlatego że one są najdroższe. To nie zmienia faktu, że jeżeli będę miał do wyboru kilka bossów na przykład, albo żółtą esencję, no to raczej wybiorę sobie kilka bossów niżeli żółtą, ponieważ to się bardziej będzie opłacało. Strasznie uboga mapa w kapliczki, ponieważ <laughs> mamy dalej jedną. I też się zastanawiam, czy pod Headhuntera, czy pod Magebloda tutaj zagrać, bo widzę, że ta mapa dosyć długo bieganie jej samo zajmuje. 2 minuty już ją robimy. Już chyba więcej mobów za bardzo tutaj nie było, więc wchodzimy do środka i patrzymy. Mamy dwa żółte, mamy jedno żółte, jedno niebieskie, więc zacząłbym od tego jednego żółtego, jednego niebieskiego, bo być może ten żółty zostanie, a odpalamy niebieski. No niestety żółty się spalił. Czyli sobie pójdziemy niebieski, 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 dwa fioletowe, o, jakbym przycięło. I potem zrobimy sobie czerwonego. Nie wiem, czy ma wpływ, czy tutaj wybieramy większą, czy mniejszą. Na szczęście się niebieski ocalił, więc będziemy mieć dosyć mocne, wydaje mi się, że te żółte efekty. Zobaczymy. Szkoda, że tylko 3 krzaczki się pojawiły. Zawsze mogło być lepiej, mogło być ich chyba nawet do 6, jeżeli dobrze kojarzę, ponieważ wtedy tak zwany double harvest siada.
Tu już mamy niebieski i niebieski 3. No tutaj mamy bossa. Fajnie by było, żeby to wziąć i żeby siadło, ale nie będę ryzykował. No szkoda. Patrzcie. Można było wziąć odwrotnie i mieć na przykład więcej bossów. Ale dobra. Fajnie, że się pojawił boss już w pierwszym harveście i tylko na trzech harvestach tak właściwie. To też będzie pokazywało, jak bardzo mocarny jest ten związany z bestiami, ale mi przywaliły. Wiecie co, ja sobie w ogóle portal powinien postawić, bo nie chce mi się potem tu biec. To jest dobra, jak wchodzicie od razu do harvesta, to warto postawić od razu portal. Nigdy nie wiemy, na czym one mniej więcej polegają, więc ja sobie postoję, pobiję. Ogólnie to chyba ona powinna jakąś interfazę mieć, bo nic jej nie bijemy. No. Nie wiem, czy coś się zbagowało. A nie, dobra, teraz HP spada. No, nie patrzyłem w ogóle na swoje HP. Nie ogarniam troszeczkę, jak te bossy działają, ponieważ pod Harvest tak właściwie to prócz ligi harvestowej i prócz tego jednego filmiku wcześniej nagranego, <laughs> nigdy nie grałem. Więc to też takie trochę dla mnie tutaj styknięcie z nową jakby mechaniką, jeszcze trochę nową. Dobra, mamy prawie ją. Ona też jest wzmocniona przez samego tego, jak się nazywa? Pasek wydropił. Przez Delirkę. Ta delirka zawsze też dużo zwiększa. Weźmiemy sobie tego Ventor Gambla. Ja nie mam Scroll of Wisdom ze sobą, ale możemy tutaj na podłodze na pewno jakiś znaleźć. Zobaczymy, jaki ten Ventor Gamble wypadł. Przy okazji zrobimy tutaj. Słabe. No i dobra, i robimy to i powinny być teraz fajnie wzmocnione te żółte esencje w tamtym miejscu. Szkoda, że się bardziej nie wzmocniły. No i dobra. To ma 4, to ma 6, to bierzemy tą. Na szczęście ta druga też się zachowała. Ale zauważyłem, że no... A czekaj, co ja wtedy wam w ogóle powiedziałem? Przecież fioletowy nie wzmocni fioletowego. Ale babola strzeliłem. Miały być dwa różne kolorowe. <laughs> Teraz sobie uświadomiłem, że dwa różne kolory musiały być, żeby właściwie wzmocnić tamto. Więc w sumie dobrze, że wzięliśmy bossa. Nie wiem, co ja w ogóle mi się jakoś ukićkało w głowie, że to jest inny kolor, czy coś, że ja to rozróżniam jako inny kolor. No cóż, to jednak nie miało wpływu żadnego większego, więc dobrze, że wybrałem tego bossa. Bo jakbym wybrał nie bossa, no to byście mi potem w komentarzach komentowali, że źle mówię. Także sorki tutaj. I tak mniej więcej będzie wyglądała mapa. No, jedne będą lepsze, drugie będą gorsze. Mam nadzieję, że chociaż z jednej mapy będziemy mieć trzech bossów naraz. Fajnie by było. Jeżeli się nie uda trzech bossów mieć z jednej mapy, no to no cóż. No i ile takiego z jednej mapy Life Force'a mamy, to mamy 5000 żółtego. No i to jest prawie jeden Divine. No i 3000 fioletowego, to jest 1/3 Divine'a. Więc prawie jeden, no myślę, że jeden Divine tutaj się z mapy zwrócił. Przy obecnym kursie, jak się nazywa, Imbued Harvesta Profit raczej z tej taktyki nie będzie duży, ale po prostu chcę sobie ją polatać, popatrzeć, jak się właściwie na niej bawi i przy okazji powiedzieć, jaki jest profit na dzień dzisiejszy, no i będziemy sobie tak właściwie to w ten sposób ogarniali. Więc jak coś, to już się będziemy raczej widzieć na podsumowaniu, chyba że naprawdę będzie jakiś giga wielki harvest, to jeszcze wam pokażę po prostu coś w trakcie, a tak tyle by było właściwie w całym tym zestawieniu. Także widzimy się w podsumowaniu. Chyba fajny harvest i ogólnie sobie tak to wrzucimy nagranie. Chcę się skupić tutaj jeszcze na żółtym bardziej. Mamy już 10 żółtych i mamy całe 4 niebieskie. Bierzemy ten. No szkoda, że ten się spalił, ale no, nic nie zrobię. Jeszcze były 2, 4 fioletowe i piąty był tutaj. Więc z 5 fioletowych zrobiliśmy bossa niebieskiego. W sumie tu pierwszy boss niebieski. Nawet nie wiem, jak się z nim bije, bo zazwyczaj <laughs> robię bossa fioletowego albo bossa żółtego. Nie wiem, czy on ma coś takiego, jakiś powalony ruch. I ogólnie <laughs> śmieszna sytuacja, bo stwierdziłem sobie wczoraj, że właśnie sobie zrobię taką tier listę mechanik. Wiem, że Empyrean Gaming sobie robił tier listę Based on Cringe'ów. W sensie no tier listę, nie tier listę, tylko po prostu robił te Base of Cringe. Dzisiaj wchodzę na YouTube'a, wchodzę na kanały, a tam patrzę 4 godziny temu udostępniony Based on Cringe tier list. I takie mówię, ja pierdzielę, się wstrzeliłem. Fajnie, że <laughs> jeden mój content, który właśnie tak sobie myślałem, że może sobie zrobię tier listę z tego, <laughs> Empyrean Gaming właśnie go wykonał. Więc takie trochę <laughs> zaskoczenie dla mnie. Zobaczmy, jak się prezentuje żółty. 11, o, tylko jeden podrósł. Dobra, weźmiemy ten. Mam nadzieję, że teraz podrośnie więcej. I tak będzie fajny ten harvest, bo już mamy 4,5 tysiąca niebieskiego. W ogóle prawie niebieskiego nie farmiłem przez cały ten harvest, więc zobaczymy, co to będzie. Tu nie było bossa, nie, tu nie było bossa. Okej, mam nadzieję, że żółty boss się pojawił. Jak się nie pojawił, to się wkurzę trochę. Bo tyle co on... Ej, to jest niesłychane. Ja najchętniej bym teraz wziął tego, ale boję się, że po prostu to padnie. Padłoby. Zrobiłem... Tu nie ogarniam właściwie tej mechaniki bossowej. Ponieważ zrobiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem harvestów i zostały tylko same żółte moby. No, co to ma być? Nie, że ten słabo juice poleciał, tylko chodzi o to, że wiecie, 7 kurczę tych zebranych fasolek, znaczy no, juice'ów. No to tutaj było tak jakby ósme, no to myślę, że boss już powinien być, a nie, że tak dużo trzeba było. Dobra, sobie jeszcze tutaj szybko pozbieram i zobaczymy, ile wyszło.
Ok, mamy to. 10 tysięcy. No nieźle. Ogólnie miałem jeden harvest, to już wam powiem teraz, bo nie będę tego mówił później. Miałem jeden harvest, który kurcza miał powalony ten, miał bossa i miał też koło 10 w drugim i się zachował ten drugi. I nie wiem, co tam się odwaliło na tamtej mapie, ale po prostu wcześniej mnie Delirium tak ścisnęło, że jak ten boss się pojawiał z mgły, za każdym razem ginąłem z automatu. Dobra, jestem. I pierwszą rzeczą, którą chciałbym wam powiedzieć, to jeżeli byście chcieli farmić tą taktykę, to polecam wam bardziej Jungle Valley niż Mausoleum, ale ja chciałem sobie bardziej zrobić takie sauté, jakby te harvesty, ale tak to byśmy mieli opcję zawsze w tym przypadku zdobycia Fortunate, a Fortunate w tym przypadku jest dosyć dobry, bo zawsze ta 1/6 Divina w Chaosa, czyli jakieś 20 chaosów zapewne, może trochę mniej. Ogólnie drop to wygląda nie za jakoś tutaj optymistycznie zawsze w tym tabie, no bo jednak tutaj wszystko zależy tylko od tego harvestu. Możemy sobie zobaczyć, jakie te fracture'y wypadły. No ogólnie <laughs> fracture'y to są tyle, co nic warte w tej lidze, więc możemy sobie po prostu tylko tak obczaić. Dobra. Flask Effect Duration. Nie jestem pewien, czy to jest jakkolwiek dobre. Może jest dobre. Możemy sobie sprawdzić jeszcze cenowo, ile kosztują takie base itemy. Ten jest słaby. Ten jest całkiem niezły, z tego co tutaj jest napisane. No i jeszcze zostaje Physical Damage is Leech as Life. To tak w sumie to nic ciekawego. Tutaj jest jeszcze Increase Damage. Prism Guard chyba nie jest dużo wart w tej lidze. O, 40 chaosów. Jest więcej, niż myślałem. Trzy razy ten Leather Belt wypadł. Chyba mieliśmy trzy razy fioletowego bossa i trzy razy ten belt wypadł. Nie wiem, o co chodzi. Dwie mapy, czyli tak jak naprawdę jeden Divine. No i resztę sobie po prostu pozwolę jeszcze sprzedać. Wypadł nam jeden Raw Divine z samego Harvesta, 95 chaosków, prawdopodobnie z kapliczek, z Exotic Currency 17 tych 36, 52. No i mamy 50, 123 tysiące Yellow Juice'a, z czego, tak jak mówiłem wcześniej, spaliłem jedną mapę i tam myślę, że mogło być między 15 a 20 tysięcy juice'a, ponieważ już gdzieś koło 10 tysięcy mam wrażenie, że leżało na ziemi, tylko po prostu boss mnie dwa razy ubił i nie miałem za bardzo z nim szans, ponieważ on znikał, a miał chyba 100% atak i cast speeda zwiększonego, plus jeszcze jakieś chore obrażenia robił. Tak samo na mapie właściwie mnie moby zgnoiły. No nie wiem, <laughs> po prostu troszeczkę pechowa mapa. No przykro było, bo by to jeszcze prawdopodobnie było 150 HE, prawie że tych Life Force'ów. I podobno jeden taki pełny stack to jest około 8,5 Divina. Zobaczymy, za ile to się sprzeda. Ja do Was wrócę, jak to sprzedam. Więc zutylizujemy to, zutylizujemy, co się jeszcze da. No i po prostu jak to zutylizujemy, głównie będę czekał, aż się Life Force'y sprzedadzą i być może coś jeszcze się jak sprzeda. A tak pozostałe rzeczy to już myślę, że są mniej ważne, bo najwięcej zyskamy z tego Life Force'a. Ogólnie musimy przebić przynajmniej, myślę, że 20 Divine'ów. Na pewno musimy przebić 15 Divine'ów, bo 15 Divine'ów będzie koszt jakby samych tych imbued skarabów. Jeszcze właściwie tutaj skaraby, jakie wydropiliśmy, możemy zobaczyć. Tak się prezentuje lista skarabów. A pozostałe rzeczy już są raczej mniej warte, ponieważ ile warty jest taki jeden? A takiego nie używaliśmy. Dobra, już myślałem, że aż takiego dobrego skaraba używaliśmy. 6 chaosów, no to za 2, czyli 3 chaosy, 1, no to 10 jest 30, 60 chaosów. No to tutaj można policzyć jednego Divina. Nie wiem, ile by kosztowało 28 koruptowych map, ale myślę, że 10 to jest, no to 2 Diviny, no to sobie doliczmy, że około 18 Divine'ów jest total cost takich mapek. Więc musimy przebić 18 Divine'ów i wszystko, co jest ponad 18 Divine'ów, no to jest na plus. Nie będę liczył kosztów na godzinę, dlatego że nie wiem, ile robiłem te mapy. Jedne były szybsze, drugie były dłuższe, więc sobie po prostu to powiemy w Divine'ach per map. No i zobaczymy, ile tutaj wyjdzie. Ja to postaram się sprzedać. Raczej już jutro nagram dalszą część, bo wydaje mi się, że to będę sprzedawał bardziej z rana, bo teraz już nie mam za bardzo siły do gry. <laughs> Więc idę poprzerwować sobie. Dzięki. Na razie. Co ja gadam? Jakie na razie? Widzimy się za chwilę. Zostawcie subkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Ogólnie fajnie to wyszło. Udało się już wszystko w większości sprzedać. Nawet żółte esencje, znaczy żółte soczki poszły bardzo szybko, bo ktoś kupił wszystkie naraz. Jeszcze tutaj co chcę powiedzieć, no to sobie dobrałem ze swoich juice'ów tutaj z fioletowego i z niebieskiego trochę soczków. Dokładnie to jest chyba około 5000, jak liczyłem. Więc według kalkulatora jak mamy po 81, no to wychodzi mi, że 50 chaosów sobie powinien stąd odebrać, więc odbierzmy te 50 chaosów, żeby nie było zaburzenia w wartościach w walucie. One powinny wylądować tutaj. No i ogólnie dalej jestem zadowolony z tego harvesta, dlatego że to się szybko sprzedaje. Właściwie musimy sprzedać tylko żółte, fioletowe i niebieskie esencje, znaczy te soczki i jesteśmy już właściwie ustawieni. Więc jak dla mnie to jest super sprawa. Jak już tutaj mówiłem, zostało nam 2200 jeszcze tego żółtego. To jest takie pół divina mniej więcej, bo za 3200 sprzedawałem. No i gdzie jest jeszcze ten kalkulator? Weźmy sobie, wyzerujmy kalkulator. Mówiłem, że 16 divine'ów to jest gdzieś taki initial investment. Możemy zaokrąglić to nawet do 17 divine'ów, żeby to się prościej liczyło. Więc mamy 30 divine'ów zarobionych na czysto, plus 240 chaosów, 130 chaosów to jest jeden divine, więc 31,5 divina. I 31,5 divina zarobiliśmy sobie w 20 mapek, więc wychodzi nam, że wychodzi nam półtorej divina na mapę mniej więcej zarabiamy. Z czego jeszcze tutaj pragnę zauważyć, że jedną mapę po prostu wtopiłem i po prostu tam były starty, a nic nie wyciągnąłem z tej mapy, a było w cholerę żółtego soku na ziemi, tak jak mówiłem, gdzieś koło 20 tysięcy prawie było, no nawet załóżmy, że było pesymistycznie, było gdzieś 10 tysięcy. 10 tysięcy to jest 3 diviny wdupione, więc jeszcze mogło być o 3 diviny więcej. Więc naprawdę fajna taktyka, jest bardzo chillowa. Wydaje mi się, że mniej niż 2 godziny farmiłem te 20 map. Jest średnio na mapie, no to się siedzi koło 5 minut, myślę, że około.
Możliwe, że krócej, możliwe, że czasem dłużej, zależy jak się mapa ułoży. Jeszcze z tych takich rzeczy, no to na pewno łatwo by było sprzedać rytuał, znaczy te dwie mapki. Poszedł nam jeszcze ten jeden amulet za jednego Divina. I możemy sobie otworzyć stacked decki. Nie opłaca się ich w ogóle otwierać, ale nie będzie mi się chciało ich sprzedawać, bo znam siebie. Więc możemy zobaczyć, czy coś fajnego nam wypadnie ze stacked decków. Nie będę wyrzucał tego na ziemię, tylko sobie po prostu przejedziemy myszką. <clears throat> Nawet jakby coś wypadło na ciekawego, no to i tak to nie będzie nic warte w tej lidze, dlatego że tych kart za dużo ludzie dropią, więc nic nie wypadło. No więc tutaj jest, zrzucam z powrotem. Kiedyś sobie wyczyszczę tą skrzynkę. No i pozostałych rzeczy, no to co, mapki raczej się one za szybko nie sprzedają. Można liczyć, że to jest 1-2 chaosy za mapę. No tutaj żaden Allflame nie wypadł ciekawy. Z pasków też wydaje mi się, że się nie sprzeda nic ciekawego. Możliwe, że tutaj nam by się sprzedał ten Prism Guard, dlatego że mamy 30 rolkę Dexa, więc ona jest tam 40 chaosów warta. Więc z tego nie wystawiłem, mój błąd, mogłem to wystawić. I jeszcze nam się nie sprzedały z egzotycznych Grand Eldritch Embery, bo nie jestem pewien, za ile powinien je wystawić. Cały czas zmniejszam tą cenę, więc tutaj jeszcze, jeżeli to by nawet za 10 chaosów liczyć, no to 170 dodatkowych chaosów, więc to jeszcze podbija dodatkowo tego jednego Divina zysku, więc naprawdę bardzo opłacalna taktyka. Uważam, że nawet przy tak drogiej cenie Imbued Harvesta jest to dalej opłacalne. No i to właściwie było tyle na tym wideo. Widzimy się w kolejnej taktyce. Niebawem, prawdopodobnie za jakieś 2 dni, bo już mam pomysł, co to będzie. Nie będę wam zdradzał. Po prostu zobaczycie w kolejnym wideo. Jak to się mówi po angielsku, stay tuned. <laughs> Do usłyszenia, zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podoba content. Pomaga mi się to rozwijać i zwiększa zasięgi. Dzięki. Na razie.